Dzięki za followka na TikToczku. Czy można zagrać Nexta? Można, można.
Round one. Fight.
Dobra, Yami, tak jak mówiłem, trzy meczyki, nie tutaj z widzami. W sensie do trzech wygranych, o. Z dwoma, trzema osobami mogę zagrać, potem rankedziki popykamy.
Round two.
Na danych komórkowych grać? Nie, no to myślę, że nie ma sensu na danych komórkowych. Tak szczerze. Jeżeli chodzi o bijatyki, no to no nie chcę, nie chcę tutaj ten, nic tak gadać, ale każdy powinien zawsze na kablu grać, nie? O, siadło. Ale tutaj już nie siadło. Nice. Uuu, szybko kucnął. Ładnie, Yami. Okej. Siema, Hemi, siema, elo.
Round three.
Witam.
Fight.
To jest ta ścia- to jest ta mapa. No, dobra. Pierwsza z głowy.
You win.
Czat G P T może coś poradzi? Chyba ciężko, wiesz? Jak ci przerywa neta, no to albo coś masz ze swoim jakby routerem, albo od, z dostawcą coś nie tak, to, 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 to raczej najszybciej bym powiedział. Widzę, Tekkena już ochotę robisz. No ja teraz wróciłem od, tak nie wiem, od miesiąca. Sobie jakoś. O, znowu kucnięcie.
Okej.
Round two. Fight.
To jest piękny setup. Robisz pushback ziomeczkowi i nie może nic zrobić. A jest, zrypałem łapanie. Dzięki Kubens za followka. Dzięki za follow na, na Twitchu.
Round three. Fight.
Ja w miarę dobrze się tutaj w mirrorze czuję. Nice. Uuu, to też rozwala podłogę, mega. E, gwarantowane wszystko. Oj, midek. Ładnie, to zgarnia właśnie w lewo, tak.
Round four.
Ciekawe, czy tak trzy zrobią? Nie zrobią, nie. Taga trzy nie zrobią. Aj, spóźniłem się. Ty, to ciekawe było. Że mógł to mógł łapanie wybackdashować? To jest tak, tak mocne łapanie nowe. Tak to lubię. O. Okej.
You win.
Od której części gram? Hauex, dzięki za followka na TikToku. Od, no od Tekkena sześć, nie? W sensie grałem we wszystkie Tekkeny, ale od Tekkena sześć gram tak, żeby kumać, o co chodzi. Dobra, Yami, dawaj jeszcze jednego. Jeżeli się uda, tak jak mówiłem, do trzech wygranych. Pogramy sobie. Siema Kuben, siema Elo.
Round one.
Ulubiona postać? Bryan. Bryan, a później Armor King. Uuu, to zgarnia w tą stronę, nice. <laughs> Ale to... Ale tutaj wszystko pushback robi, ej.
Też na C H go złapałem. Co, co sądzę o Steve'ie? Fajna, mocna postać, ale ciężka bardzo. Miałem kilka podejść do Steve'a i nigdy mi się nie udało jakoś go nauczyć. O! O! Hej, fuks. Czy widziałem filmy A I zrobione przez Sorę z Dragon Balla?
Round three.
Tak, widziałem z różnych anime, no. Widziałem to. Kosmos. Widziałem też, jak Sora poprawia odcinki. Teraz wyszedł One Punch Man, zaczął wychodzić, jakaś tragiczna jakość. To widziałem, jak Sora poprawia to. Ale zjebałem. Okej. One more. Jak można dołączyć? Eee, w salonie gier gramy. Europa dwa zero zero jeden pokój. Nice. Okej. Dobra, G G Amishimi, dzięki za gierki. G G. Uuu, Brianek, uwielbiam. Mój main. Moja main postać. Let's go.
Fight.
O, nice. Uuu, piękne, piękne to jest, uwielbiam.
Round two.
Nowe łapania, co on dostał, są tak soczyste.
Oj, oj, oj! No szkoda, bo przez lagi, bo na Wi-Fi tutaj kolega gra, przez lagi nie załapało mi gwaranta.
Round three.
Ale jest okej. O! To pierwszy raz miałem taką interakcję śmieszną. Nice, ładnie. Dobry timing. Ło kurde, ty, to też było super wyczute.
Round
Ja bardzo rzadko używam tego ciosu, jak gram Bryanem. Tego pery. A to fajne przecież. I to nowe łapanie. Soczyste. Ładnie. O! Nope. Szkoda, że, że Oktan na Wi-Fi grasz, bo trochę czasami przytnie i no trzeba to brać mocno pod uwagę, nie? Ale dobra, gramy. Pierwszy meczyk.
Round one. Fight.
Oj. No, serio. Nice.
Round two. Fight.
No nie zdążyłem kucnąć.
<laughs> Ładnie. Ojej, oj, złapał mnie w locie. I Incinerator, piękny. Gwarancik. Co to za postać? Armor King. Armor King to jest.
Fight.
Ale zjebałem komboska. O nie, to nie starczyło. Dobra. Mamy dwie, jeszcze jedna. G G. Jeszcze one more. Mister Żuraw, siemano. No szkoda, troszeczkę, troszeczkę podlaguje na tym Wi-Fi Oktan. Czasami jej lipa się robi podczas kombosa, ale no, dogramy, nie ma problemu.
Round one.
Bez sensu walka, bo gość nie jest na tym samym poziomie. Może nie znać postaci i to dlatego, a ja znam Bryana, bo to jest moja główna postać. Ja gram Bryanem, a później Armor Kingiem, no to jest duża różnica, nie? I gościu ma Bushina, więc to nie jest mała ranga. Już w ogóle Bryanem. Także nie ma co gadać. Plus, no teraz gram z widzami, więc z każdym gram, nie? O, to było mega mądre. Bushin na Bryanie to nie przelewki są, to jest na jakiejś innej postaci, kurczę, by miał cztery rangi wyżej.
Round two.
To nie jest takie proste. Siema Tundra, siema. Nie można dołączyć, nie? Ostatnia walka to jest. O, znowu chrupie. Podczas kombosika.
Okej. Tekken osiem czy siedem, którego warto kupić? Warto kupić oba, ale no lepiej myślę grać tego nowszego, nie? Czyli w ósemkę. Już w ogóle, jeżeli chcesz jakkolwiek pograć online. O, udało się, zmiana strony, let's go. Tak jest. Soczyste łapanie.
Round four.
Czy są zapisy na dołączenie? Nie, nie, nie. Tutaj akurat widzowie z Twitcha chcieli pograć, no to zagrałem z widzami, ale to jest ostatnia walka i później chyba na rankedy sobie pójdę. Ajajaj, nie wyrwałem. No na Wi-Fi było. G G. Dzięki Oktan za gierki. Dzięki.